Witam kochani serdecznie nad moim oczkiem. Dzisiaj trochę przeróbek się zaczęło. Cały ten brzeg trzeba podnieść piaskiem tutaj. Tam jest u sąsiada, ten wykopany z oczka. Mniejsza z tym, przyniosę ze 3 taczki. Podniosę cały ten brzeg. Dowiozę większych kamieni, tak jak to jest tam. Zrobię porządne burty na zimę. O. Dzięki temu trochę więcej wody wejdzie. A tutaj, jak widzicie, kochani, wędka stoi. Jest żywiec puszczony. Tam jest drugi. Postanowiłem wyjąć tego szczupaka. Nie chcę go dokarmiać. Nie daj Boże mi pokaleczy ryby. Trochę się pospieszyłem z nim. Może nie tyle co pospieszyłem, ale jest za duży. Był wpuszczony. 35 cm gdzieś mógł mieć, jak go wpuszczałem. Zniknęło kilka ryb. Topek przede wszystkim dwie sztuki, takie w granicach 10 cm. Zginęła jedna orfa, też w tym podobnym rozmiarze. Kochani, normalnie to niepotrzebnie go wpuszczałem, no, tak wam powiem. Tutaj moje pieski, gangusy jedne. Tu jest Lucynka, o, Lucynka, siemano. Gang Lucyny, to od niej jest, proszę państwa, mój kanał, nazwa. Fionka! Fionusia, co tam szukasz? Kończymy składanie filtra dzisiaj. Zamykamy sezon. Nadają jeszcze ocieplenie, jakieś tam coś, ale nie ma sensu. Rybki sobie i tak dadzą radę. Obczyścimy, schowamy. Tu, tak jak mówię, podniosę ten brzeg. Mam nadmiar tej folii jeszcze. Podniosę go, z 10 cm go podniosę, żeby tutaj te roślinki śmiało cała doniczka mogła stać w wodzie. Także tak, kochani, wygląda u mnie 12 października 2019. Żywce zarzucone. Przerabiamy i w międzyczasie polujemy na szczupaka. Do zobaczenia. Pokażę Wam wszystko po przeróbce. Może to nie nastąpi zbyt szybko, ale myślę, że w granicach tygodnia będzie zrobione. Damy radę. Dobra zmiana wypada w pracy. Będzie gicior. Także do zobaczenia.